Halo? Halo?
Dzień dobry. Nazywam się Kamila Kamińska, reprezentuję Kancelarię Prawną Vertis. Czy mam przyjemność rozmawiać z panem Tadeuszem?
Tak, oczywiście.
Bardzo mi miło, panie Tadeusz. Kontaktuję się z panem, ponieważ jakiś czas temu złożył pan zgłoszenie dotyczące oszustwa ze strony brokeru i chciałbym potwierdzić, czy taka sytuacja w ogóle miała miejsce być u pana życiu.
No, proszę panią, no wydarzyła się taka sytuacja, oczywiście, tak.
A czy mogę zapytać, czy udało się panu już odzyskać utracone środki?
Mm, Wie pani co, no do tej pory jeszcze nie, tak? Ja tam generalnie do kilku kancelarii zgłaszałem się, ale jeszcze nic nie było wiadomo.
Mhm, mhm. A, a pan się zgłaszał do policji?
Y, Tak, proszę panią, y, zgłaszałem do policji, tak, oczywiście.
I co powiedziała policja?
Proszę panią, no policja zebrała wszystkie dane ode mnie, wszystkie materiały, no i prowadzą śledztwo, więc y, nie wiem, na jakim etapie jest teraz, bo no na razie nie dostałem żadnych informacji w tym temacie.
A jaki czas temu to było?
No proszę panią, no gdzieś...
To muszę zapisać do sprawy.
A, y, a pani z jakiej firmy w ogóle dzwoni, bo nie usłyszałem.
To jest Kancelaria Prawna Vertis.
A, Vertis, Vertis. A no tak, no też do Vertis chyba tam wysyłałem swoje zgłoszenie, zgadza się.
Mhm.
Yy, No proszę panią, no co, no to było pół roku temu gdzieś, tak?
Mhm. Mhm. I nic nie zrobili za pół roku?
No widzi pani, no, no nic nie zrobili, no.
No bardzo mi przykro, panie.
No, <laughs> a dlaczego, kurczę, a pa, a pa, no.
To, mog- to mogę powiedzieć panu, że w ramach naszej działalności jako kancelarii prawnej specjalizujemy się na takiej analizie przypadków oszustw internetowych i mamy możliwość przeprowadzenia weryfikacji i ustaleń, na jakim etapie znajduje się pana sprawa.
Mhm.
I abyśmy mogli rozpocząć taką weryfikację, potrzebna jest jedynie pana zgoda na sprawdzenie statusu sprawy oraz ocenę, czy z naszej strony istnieje taka możliwość, żeby panu pomóc w odzyskaniu tego kapitału.
No wie pani co, no ja jestem cały czas, no oczywiście, no ja jestem cały czas tutaj zainteresowany, nie, żeby cokolwiek odzyskać, no wie pani co, no.
Czy wyraża mi pan zgodę? Mhm.
Jeżeli pani może oczywiście pomóc, no to tak, dobrze, ja posłucham.
Rozumiem i mam do pana y, pewne pytania. Jakie imię i nazwisko podał pan do tych brokerów?
Yy, proszę panią.
To mam to, e, to muszę sprawdzić, bo, bo ja mam tą e, informację, tylko muszę sprawdzić, czy jest ona aktualna.
A co pani ma w ogóle za informacje? Bo wie pani co, do mnie różni oszuści dzwonili tutaj i ja chciałbym tutaj też panią zweryfikować, czy, czy rzeczywiście pani ma prawidłowe dane, tak?
Dobrze. No to pan ma na imię Tadeusz Ziąb, tak?
Jeszcze raz, bo to nazwisko coś pani chyba przekręciła tam. Tadeusz, tak?
Ziąb.
No tak, zgadza się. A jaki adres mailowy jeszcze pani ma?
Dobrze. I adres, adres e, Tadeusz um, Ziąb małpa mail dwa kropka p l.
No zgadza się, tak, to jest dokładnie mój adres mailowy.
Dobrze, a pan się korzysta z WhatsAppu oraz e-mailu?
Nie, proszę panią, nie, nie, ja z żadnych, wie pani co, komunikatorów nie korzystam. Kiedyś korzystałem, ten WhatsApp był na innym numerze, ale to właśnie od tego WhatsAppa się, wie pani, zaczęło i ja bardzo dużo pieniędzy straciłem, więc, więc ja nie będę już, no, niech pani zapisze, naprawdę, aż,
O, to zapiszę to. O, ba, bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro, panie.
naprawdę, proszę panią. I nie będę instalował żadnych cap, WhatsAppów, capów, wie pani, bo oni mi kazali zainstalować i, i przez to chyba wszystko się stało, przez tego WhatsAppa.
No nie przez WhatsAppa, tylko przez oszuści.
No ale proszę panią, ja nie będę czegoś takiego instalował. Do mnie można mailowo napisać zawsze. Ja tutaj z dwoma kancelariami rozmawiałem i wie pani co, i wszystko było w porządku.
Dobrze, napiszę do pana mailowo. Dopiszę do pana mailowo. Niech się, niech się pan nie denerwuje.
Dobrze.
No, to przykro mi jest.
Ja staram się, proszę panią, ale, ale proszę panią, to było bardzo dużo pieniędzy.
Niech pan się trzyma. Pan jest mężczyzną, niech pan się trzyma.
No. Proszę panią, ja jestem mężczyzna, ale wie pani co, to tyle pieniędzy, ja kurczę, nie wiem co do gara włożyć. To nie jest takie proste, no pani tak się łatwo mówi. A tu poszło dwieście pięćdziesiąt tysięcy, proszę panią. Jeszcze kredyty mi zostały do spłacenia.
O Boże, o Boże.
No tak, proszę panią. Ja dalej jadę na kredytach. Muszę chodzić do...
No, no to, no to spróbujemy coś zrobić dla pana.
Na trzy etaty muszę pracować. Proszę panią, ja śpię... Proszę panią, ja śpię dwie godziny tylko na dwadzieścia cztery.
Dlaczego pan śpi tak mało?
Proszę panią, no bo na trzy etatach muszę pracować.
No, bardzo mi przykro. A czy podawał pan e, dowód osobisty do tych brokerów?
Proszę panią, dowód nie pamiętam, ale chyba tak, chyba podawałem im dowód. Jakieś oni screeny chcieli z dowodu, tak?
Mhm.
To znaczy zięcia chcieli.
Mhm.
I wysłałem im.
Aha. A, a czy ma pan potwierdzenie dokonanych przelewów?
Proszę panią, to było tak, że pierwszy przelew poszedł nie wiem gdzie w ogóle. To było na jakąś osobę prywatną.
Mhm.
A później oni chcieli, żebym ja wpłacał, dawali mi jakieś kody Q R i wysyłali mnie do takich wpłatomatów.
Mhm.
Taka skrzynka stała, byłem to był nowy...
O Bo, Matko Boska.
A wie pani co to... A, to pani wie, o co chodzi, czy nie? Bo ja chciałem pani właśnie tutaj powiedzieć. To były takie...
Nie, nie, nie wiem, ale mam takie y, różne sprawy, które są podobne do pana sprawy.
No to była taka... Mhm.
Dlatego... O, to co by pan chciał mi powiedzieć?
No chciałem pani powiedzieć, że to właśnie były takie skrzynki, wyglądało to jak, jak no, jak to się nazywa, bankomat, tak? Tylko tam nie pisało bankomat, tylko coś bito, bito coś tam. Wie pani?
Bybit?
Nie, proszę panią, to nie, to, nie, to nie był Bybit, proszę panią, tylko to było, taka skrzynka stała, bo to jak wysyłali mnie do galerii handlowej, wie pani?
Bybit.
I w galerii handlowej to było w Gdańsku, tak?
Mhm.
I tam stały takie skrzynki, kazali tam skanować ten kod Q R i tam wpłacać.
Mhm.
Ja nie wiem, jak to było.
O. Ale, o, no to, to sto procent takie oszuście.
Wie pani co, ja jeszcze, jeszcze był problem, bo ja nie miałem, nawet nie umiałem tego obsłużyć.
Uch,
Ja dostałem jakiś kod Q R, oni kazali skanować. Proszę panią, co to za przeżycie było. Naprawdę. I tyle pieniędzy poszło. Co ja teraz zrobię, biedny? Trzy etaty, proszę panią. Naprawdę jestem załamany tym wszystkim.
to mi przykro, panie.
Naprawdę jestem załamany. Naprawdę, pani co, aż serce się kraje. Nie wiem, co w ogóle mam teraz zrobić z tym wszystkim.
Mm.
Ja już zgłaszałem do tych kancelarii, ale generalnie no, nic się nie dzieje w tych sprawach, tak?
Mhm. Mhm.
I nie wiem, co w ogóle, czy można cokolwiek zrobić, tak?
No to spróbujemy tak. Ja odeślę do pana maila.
Wie pani co?
Pan sprawdzi naszą firmę i zostawię panu tam kilka pytań, na które pan mi odpowie.
No dobrze, ja... Mhm.
I wtedy po trzech dni roboczych skontaktuję się jeszcze raz z panem i zaczniemy taką analizę, żebyśmy znaleźli, kiedy, gdzie poszli te pieniądze.
Dobrze. Mhm. Mhm. Mhm.
Dobrze?
Proszę panią, ale no dobrze, bo ja już nawet nie wiem, o co zapytać. A ja mam takie pytanie, a wy jesteście w stanie odzyskać w ogóle cokolwiek? Bo wszyscy mówią, że to jest chyba niemożliwe. No chyba, że wy jesteście taką firmą, że potrafi, tak?
No to jest, nie, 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 to odzyskali my klientom no duże środki.
Bo wie pani co? Bo te moje pieniądze, no to ja nie wiem, bo poszły do tej skrzynki. No ja wsadzałem do tej skrzynki, więc ja nie wiem, czy w tej skrzynce one jeszcze będą, bo ja się nie znam kompletnie na tym.
No to pan sprawdzi, co pan w ogóle ma z tego powodu i odeślę do mnie wszystką informację, dobrze?
Mhm. No dobrze, a pani mi na tego maila mojego napisze, co mi będzie potrzebne, tak dalej, tak? A do, do, do pani się można dodzwonić w razie W, jakbym coś potrzebował ewentualnie zapytać?
Tak, tak, wszystko napiszę, tak.
Podeśle mi pani tak samo swój numer.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Aha, czyli no super, to super, proszę panią.
Jeżeli pan będzie mieć dodatkowe pytanie, to zawsze może do mnie zadzwonić.
Aha, czyli na mailu mi pani podeśle po prostu ten numer, tak?
Tak, tak. Niech się, niech się pan nie martwi.
Dobrze, proszę panią. A jutro pani pracuje, czy jutro pani nie pracuje?
Nie, nie, pracuję, pracuję od poniedziałku do piątku, od dziewiątej do osiemnastej.
Aha, no to dobrze, to ja to ewentualnie w poniedziałek bym prosił, żeby pani się do mnie odezwała, dobrze? Y, Też tak wieczorkiem, bo ja też pracuję, bo ja za chwileczkę też wychodzę do, do pracy, proszę panią.
Dobrze, dobrze.
Ja byłem normalnie dwie godziny w domu i znowu muszę iść na całą noc.
No niech się pan nie martwi, niech się pan nie martwi.
Proszę panią, ale to pani łatwo mówić, nie martwić się, proszę panią.
Będzie w porządku.
Ja mam kredytu dwieście prawie pięćdziesiąt tysięcy.
Rozumiem.
Chciałem zainwestować, coś sobie dorobić. Proszę panią.
No to spróbujemy coś pomóc panu.
Dzieci muszą chodzić z puszki, zbierać po śmietnikach. Mam dwójkę małych dzieci. Proszę panią. Dobrze, że teraz po...
A ile dzieci mają lat?
No jedno ma cztery, drugie ma pięć. No ale już chodzą, prawda?
No to fajnie, też mam dziecko.
No, no wie pani co, no one teraz idą do tych śmietników, zbierają te puszki, jak ktoś wyrzuci, teraz są takie maszynki, że można po prostu wrzucać te puszki i tam jakieś pieniążki są. No to przynajmniej dzieci mają na lizaka.
Mhm.
Bo tak to by nie miały nawet lizaka. Tak mnie okradły te skurczybyki.
O kurczę.
Proszę panią, to jest straszne, co oni wyprawiają.
Mm. Tak. Wiem, wiem, panie, wiem.
A ja, a ja mam pytanie, a ja mam pytanie do pani.
To mi jest przykro.
Bo wie pani co, no weekend jest. Ja w sumie mam, kurde, w kieszeni pięć złotych. No dzisiaj coś tam dostanę od szefa, bo on mi wypłaca tak codziennie. A nie miałaby pani na przykład pożyczyć sto złotych i byśmy się rozliczyli później po wszystkim.
Nie, nie mogę, przepraszam.
Nie może pani mi pożyczyć?
Nie, przykro mi, ale nie.
Ojejku, no to nic. To, to przepraszam, że ja w ogóle zapytałem, bo wie pani, <clears throat> naprawdę to jest dla mnie ogromne przeżycie. Ja nie mogę dojść do siebie.
Rozumiem, że, rozumiem, że pan ma taką sytuację, rozumiem wszystko.
Nie wiem, czy pani rozumie, ma... A pani ma takich klientów jak ja? Czy raczej nie?
Różnych klientów, ale nie mogę powiedzieć panu, y, o co chodzi w tych sprawach, bo to jest informacja prywatna.
Ojej. Ja rozumiem, ale pytam, czy po prostu jest dużo klientów takich oszukanych jak ja. O to mi chodzi tylko. I, na, i, i czy na takie duże pieniądze?
Jest bardzo dużo klientów. Jest bardzo dużo klientów.
Ojej. A proszę panią, a pani mi powie, skąd ci w ogóle oszuści są? Może pani mi powiedzieć takie rzeczy, czy nie?
No myślę, myślę, że z Litwy oraz z Ukrainy, gdzieś stamtąd, ze wschodu.
Aha, oni są ze wschodu. No tak właśnie, bo wie pani, tak było słychać ten taki zaciąg wschodni, ale ja nie poznałem za bardzo. No wie pani co, no nigdy nie miałem styczności z tego.
Ale dlaczego, dlaczego pan od samego początku nie zapoznał tego?
Nie wiem, proszę pani, bo mnie tak zakręcili jak, jak bąkiem. No i kurczę, no zgłupiałem z tego wszystkiego. No obiecywali mi, proszę panią, no wie pani, ja nie jestem jakiś bogaty człowiek, miałem tam trochę na tym koncie, no to zainwestowałem ten tysiąc złotych, no ale później tam jeszcze coś dopłaciłem, no i później zacząłem kredyt brać, no bo powiedzieli, że jak kredyt wezmę, to szybko zarobię, tak? Bo była wpłata kredytu i powiedzieli, że za siedem dni będzie wzrost, wzrost o sto procent tego aktywa i zarobię sto procent na tym. To tak się, wie pani, odbyło wszystko.
Co? To było, to było tylko przez jeden raz?
To znaczy, co było przez jeden raz?
Czy pan dłuższy czas, czy pan dłuższy czas współpracował?
Nie, to proszę panią, dłuższy czas trwało. Nie, nie, proszę panią, to było przez dwa miesiące to wszystko się działo. Dwa miesiące, pani sobie wyobrazi? Dwa miesiące mnie kręcili jak bąkiem, no. To jest aż nieprawdopodobne. Ja nie wiem, co ci ludzie, kurde, mają w sobie, że ja im uwierzyłem.
Bardzo nieprawdopodobnie.
Dokładnie. No tak, no, no właśnie, to jest bardzo nieprawdopodobne. Ja nie wiem w ogóle, co się wydarzyło ze mną. Wie pani co, no dałem się tutaj namówić, no skusiłem się na to i no i okazało się to, co się okazało, że mnie po prostu okradli, tak? No i szukam tutaj wszelakiej pomocy. No i kurczę, no dobrze, że pani zadzwoniła.
No to dobrze, panie Tadeusz, muszę dzwonić do innych klientów i dziękuję za rozmowę.
A wie pani co, ale ja, ja, no dobrze, ale pani mi wyśle na maila, a wie pani co, ale ja jeszcze raz zapytam, a chociaż dwadzieścia złotych by mi pani nie pożyczyła?
Zadzwonię do pana. Nie pożyczę, przepraszam.
Ojejku. Proszę pani, to ja będę musiał iść na tym, na, na, na nogach do pracy. No nic. No. Ale przynajmniej może wrócę sobie.
Jak jest, przepraszam pana.
Czyli ja będę czekał od pani na, tutaj na maila i jak coś, to będziemy się kontaktować w poniedziałek. Proszę mi podesłać wszystkie tutaj informacje, co ja muszę mieć, do pani oczywiście numer telefonu.
Dobrze.
Jak, jak coś, to bardzo bym prosił, żeby pani do mnie zadzwoniła w poniedziałek, też o tej porze gdzieś, nie wiem, którą mamy teraz nawet godzinę, wie pani co, nawet nie wiem, bo aha, na telefonie sprawdzę, bo ja nawet już po lombardach, wie pani co, rzeczy sprzedaję.
Dobrze.
Już, bo brakuje mi na życie, rozumie pani.
Rozumiem. To muszę już iść, przepraszam.
Wszystko już sprzedałem praktycznie.
Dziękuję pa- Wszystkiego najlepszego.
Proszę pani, proszę panią, no dziękuję, ale ja pani muszę, muszę pani, pani powiedzieć, że nawet już kurde śpię na podłodze, no bo nawet materac sprzedałem.
Do usłyszenia, panie Tadeuszu.
Firanki, wszystko.
Tadeusz, muszę iść, już iść, przepraszam.
Ale zadzwoni pani do mnie. Bo pani jest pierwszą osobą, co tu zasiała we mnie nadzieję odzyskania.
Miły poniedziałek. Tak.
Dobrze, to ja będę czekał na pewno na panią w poniedziałek, dobrze?
Dobrze. Niech pan zapisze mój numer i może też sam dzwonić, jeżeli...
Dziękuję bardzo. Dobrze, już. No to proszę, proszę mi podać, ja już sobie zapisuję na karteczce. Halo?
Ale pan nie widzi, z którego numeru dzwoni?
A, no nie, no ja widzę z którego numeru, czyli na ten numer do pani dodzwonię się, tak? Dobrze, dobrze, no to nie ma problemu, jeżeli się...
Tak, tak. Dobrze.
No to super, no to super, dobrze.
Dobrze.
To jak ja bym nie zadzwonił do pani, no to proszę, proszę zadzwonić do mnie też o tej porze w poniedziałek, dobrze?
Super. Do usłyszenia.
I proszę mi podesłać tego, tego maila, dobrze?
Dobrze, dobrze. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Życzę panu fajnego weekendu i do usłyszenia.
Oj, ale proszę panią, ten weekend wcale nie będzie fajny, naprawdę. Naprawdę nie będzie fajny. Dzieci znowu muszą iść, kurde, zbierać po śmietnikach puszki. Oj Boże, w co ja się wpakowałem. Naprawdę. To jest straszne, proszę panią, straszne. No dobra, ja nie będę pani więcej przeszkadzał. Czyli się słyszymy w poniedziałek, tak?
Tak, do usłyszenia.
Dobrze. Do usłyszenia.